Cześć, siemano, ja jestem Davczo, no i witam was w kolejnym odcinku Karier Manchesterem City. No i dzisiaj przed nami wielki mecz, bo rewanż z Realem Madryt, oczywiście w Lidze Mistrzów. Przypominam, że w pierwszym meczu u nas padł wynik 3-2. No tak więc jeszcze tutaj wiele przed nami, no ale zanim przejdziemy do tamtego spotkania, czas na spotkanie ligowe z Liverpoolem. Gramy na wyjeździe, więc także na pewno nie będzie łatwo. No i tak jak mówiłem, gramy podzielonym składem, tak, podzieliłem całą kadrę na dwie jedenastki, żeby mogli zawodnicy odpoczywać. No ale zaczynamy już, 8 minuta, był strzał z główki chyba danego Ingsa, no ale na szczęście był on niecelny. Kolejna sytuacja, tym razem nasza, Sterling schodził do środka, uderzał, jednak ten strzał był niecelny, no i oczywiście wciąż bezbramkowy remis. Kolejna sytuacja była tutaj główka, Aguero główkował, mimo że z jednym tutaj z niższych zawodników, no to całkiem niezły strzał oddał, no ale niestety nie udało się zdobyć gola. Kolejna sytuacja, tym razem tutaj prawym skrzydłem nasz prawy obrońca się podłączył, wrzuca piłkę, główka i to jest gol. No niesamowita rzecz się tutaj dzieje. Przed chwilą Aguero miał wyśmienitą okazję z główki, a teraz właśnie strzela gola po strzale głową. Tak więc no niesamowicie tutaj mu się poszczęściło, mimo że jest dość niskim zawodnikiem, tak jak już powiedziałem. No tak widać, wygrał tutaj główkę, no i strzelił gola. 70. minuta, kolejna nasza sytuacja. Douglas Costa schodzi do środka, Costa uderza finezyjnie i to jest już 2-0, czy też 0-2, jak kto woli. No w końcu tutaj debiutancki gol naszego skrzydłowego. Ładna indywidualna akcja, zszedł tam do środka, uderzył finezyjnie. No i mamy już 0-2 w 70. minucie. 77. minuta, kolejna sytuacja, piłka do Sterlinga. Ten uderza, niestety jeszcze wybija tutaj Flanagan, to nie koniec tej akcji, jest wrzutka Sterling, no i w końcu piłka wpada do siatki. No a nasz tutaj młody, wielki talent strzela gola byłemu klubowi. Jak widać w tle kibice załamani. No ale cóż, sami się chcieli pozbyć tego zawodnika, no on właśnie tutaj ich upokarza, strzelając na 3-0. No i to jest oczywiście pewne zwycięstwo w tym spotkaniu. Kompletnie Liverpool nie istniał, oby takich więcej spotkań było. Zagraliśmy naprawdę świetnie. No a przed nami kolejne spotkanie, gdzie zmierzymy się z Aston Villą w lidze. Postanowiłem ten mecz przesymulować, no gdyż po prostu chcę jak najszybciej lecieć z tym sezonem, już się tych spotkań Ligi Mistrzów nie umiem doczekać. No wydaje mi się, że z Aston Villą tutaj odnieślibyśmy spokojnie zwycięstwo. No tak więc, tak jak mówię, wolałem po prostu przesymulować. No a kolejny mecz z Newcastle, no i aż tak może dużo nie trzeba symulować tutaj, no i postanowiłem ten mecz rozegrać. Tak więc już za chwilę zagramy spotkanie z Newcastle. Obecnie mamy w tabeli drugie miejsce, dalej je utrzymujemy, więc nie jest źle. No ale dalej mamy tą niestety stratę do Arsenalu, no który ostatnio się potknął, aczkolwiek to nadal jest duża ich przewaga. No i na pewno jeszcze będzie ciekawie tutaj do końca sezonu, no a póki co przechodzimy do meczu z Newcastle.
Początek meczu już tutaj Kevin De Bruyne przy piłce uderza i piłka w siatce, no niesamowita bramka naszego ofensywnego pomocnika. Już w 14 minucie obejmujemy prowadzenie. Ładny strzał, może trochę tam szczęśliwie ta piłka znalazła się w siatce, bo chyba odbiła się piłka jeszcze od obrońcy po drodze. Ale najważniejsze, że strzelamy gola na 1-0, no i od 13 minuty prowadzimy z Newcastle. 20 minuta, kolejna sytuacja, tym razem tutaj przejmują gospodarze. Janmaat do Mitrovicia, ten uderza, ale na szczęście mamy oczywiście na bramce Joe Harta. Kolejna sytuacja, tym razem nasza już w drugiej połowie. Sterling przy piłce uderza, nie ma jeszcze Aguero, dobija, ale niestety wybijają to obrońcy, no i wciąż prowadzimy tylko 1-0. 76 minuta, no i spójrzmy, Sergio Aguero przechodzi obrońcę i jeszcze go goni tam Kamil Glik. No zobaczmy, Aguero uderza, ale zablokowany strzał przez Glika, no i nie ma gola dla naszego zespołu. 83 minuta, kolejna sytuacja, Yaya Touré przy piłce, wspaniale tutaj znalazł Aguero, będzie okazja, Sergio Aguero, czy to wykorzysta Aguero i to jest gol na 2-0, kolejne nasze pewne zwycięstwo w lidze, o to chodzi, w końcu nabraliśmy takiej formy, zupełnie inaczej wyglądamy niż na początku sezonu, gdzie gubiliśmy te punkty z każdym, nie umieliśmy nawet wywalczyć remisów niekiedy. No a tutaj jak widać 2-0, pewne zwycięstwo, chociaż jeszcze tutaj akcja Newcastle, spójrzmy, Janmaat do Anity, ten uderza, jeszcze dobija, no i ostatecznie pada gol kontaktowy, no ale jednak już była to 88 minuta, no i nie zdołali tutaj więcej nic zrobić gospodarze, no i ostatecznie to my zwyciężamy 2-1, ważne zwycięstwo na wyjeździe. No i kolejne 3 punkty na naszym koncie, ostatnie 3 spotkania w tym odcinku to 3 zwycięstwa, tak więc bardzo dobrze nam idzie w lidze. No ale teraz najważniejsze spotkanie, mecz Ligi Mistrzów z Realem Madryt, od tego meczu wiele zależy, gramy na wyjeździe, jeszcze zanim do tego dojdzie tutaj spotkanie FA Cup z Evertonem. Ten mecz także postanowiłem przesymulować, gdyż się już po prostu nie umiałem doczekać tego meczu z Realem. 1-1, co oznacza, że będzie rewanż, to w sumie dobrze, bo ten rewanż już sobie zagramy. No a przed nami właśnie mecz z Realem Madryt. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. No liczę, że chociaż tutaj no postaramy się, może nie wiadomo czy się uda, ale że chociaż wykażemy tutaj no, chęć walki i że stawimy tutaj opór gospodarzom. Tak więc zaczynamy. 6. minuta, Luka Modric przy piłce, spójrzmy, Modric holuje tę piłkę, podaje do Ronaldo, będzie okazja, Ronaldo przechodzi obrońców, uderza, ale na szczęście wspaniała interwencja Joe Harta. Kolejna sytuacja w 28 minucie, tym razem to my przy piłce, podanie do Aguero, ten do De Bruyne, strzał, ale wspaniała interwencja Kiko Casilli. No i niestety nie udało się pokonać tutaj golkipera gospodarzy. No a tutaj 43 minuta i już opuszcza boisko z powodu dwóch żółtych kartek Sergio Ramos. No wielkie tutaj dla nas ułatwienie.
że Ramos już musi opuścić boisko. No dostał szybko dwie żółte kartki, no i Real Madryt od tej minuty w osłabieniu. 50. minuta, świetne podanie De Bruyne do Aguero, będzie okazja. Sergio Aguero z uderzenie i to jest gol 0-1. Właśnie o to nam chodziło, strzelić gola tutaj, bo przypominam, że taki wynik nawet 1-0 dla Realu dawałby im awans, nie nam. No a teraz to Real musi strzelić dwa gole, tak więc lecimy dalej. 58 minuta, Diego Costa, jaki Diego, oczywiście Douglas Costa jest faulowany w polu karnym, Marcelo wjechał w niego wślizgiem, sędzia dyktuje rzut karny, no i do którego tutaj postanowiłem nominować Aguero, tak jak pisaliście w komentarzach, Aguero i niestety Kiko Casilla okazał się lepszy, to już trzecia jedenastka przez nas nietrafiona z rzędu, tak więc tu są potrzebne zmiany. Ale walczymy dalej, 79 minuta przy piłce Luka Modric, Modric do Isco, ten do Kroosa, Ronaldo, świetna akcja poszła, ale ostatecznie tutaj niebywała interwencja Kevina De Bruyne, a tu przejmujemy piłkę w końcówce, Yaya Toure strzela i to jest gol 0-2, mamy awans do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. No, Real tutaj całkowicie się odsłonił, błąd Daniego Carvajala, no i to właśnie skutkuje golem na 2-0 i tak się kończy to spotkanie. Mamy ćwierćfinał Ligi Mistrzów, o to właśnie nam chodziło, wywalczyliśmy go, tak więc możemy być tutaj zdecydowanie zadowoleni. No za chwilę się dowiemy, z kim gramy dalej w ćwierćfinale. No, skoro już wyeliminowaliśmy Real Madryt, to chyba gorzej już być nie może, no chyba że Barcelona albo Bayern, ale nie, jest to oczywiście Atletico Madryt, czyli teoretycznie powinno być łatwiej. Jak będzie, zobaczymy w kolejnych odcinkach. W tabeli ligowej także jest dobrze, nie jest źle. Mamy tam awans już na wyższe pozycje, gramy bardzo dobrze, co skutkuje właśnie tym, że już mamy wicelidera, no i tylko 6 punktów straty do Arsenalu, tak więc w tym odcinku to już będzie tyle. Mam nadzieję, że się spodobało i że zostawicie łapkę, tak więc do usłyszenia, no i cześć.